Siema, tu Bober. Witaj Bobraku na moim kanale serii All Stars, gdzie pokazuję Ci każdą postać i każdy build w jej jak najlepszej odsłonie na koncie single player, wykorzystując wspólną skrzynkę. No mam już praktycznie endgame'owy ekwipunek, poza tymi słowami runicznymi typu Fate, typu Heart tutaj, albo Chains of Honor. Nie ma też Annihilusa, czy tam Enigma tutaj, ale cała reszta już praktycznie. No najważniejszy jest łuk, siła wiatru na swapie Buriza, Wilhelm, tutaj jest zgiełk, bardzo szybko biegamy, to się fajnie tutaj sprawdza. High Lord albo Atma, żeby rzucać z klątwa zwiększenie obrażeń, jeździec rzezi, trzy fajne procentowe bonusy. Tutaj Life Leech zdecydowałem, brzytwogon, kruczy lód i nakładanie rąk na demony, czyli na bossy, na czwartym akcie jak najbardziej. 6 talizmanów dobiernych, git, pochodnia i tu małe taliki z obrażeniami, tu jakiś z życiem, tu jakiś coś tam. A najemnik dostał zmianę zamiast tego olśnienia, bo nie ma problemów z maną, jednak żniwiarz, żeby rzucał zniedołężenie. O ile zdąży. I tutaj, no już na nic nie czekamy, nie? To już było testowane. Tutaj nic już na nas nie czeka. Więc po prostu trzeba przejść grę, lecimy. No i też może przypomnę, czy dopowiem, to co ja tutaj noszę, no to jest po prostu to, co mam. To nie mówię, że to jest jakieś super ekstra najlepsze. Trochę bije, trochę bije. Tak, to jest moja propozycja podania. Oczywiście tutaj możesz trochę to jakoś zmodyfikować. Możesz właśnie mieć atmę, może jakaś fajna cyrkleta. Może z Enigmą ty już latasz, może buty podróżniki, może jednak tutaj te talizmany do obrażeń. No ja tam podczas przechodzenia gry, no to testowałem różne rzeczy. Zapomniałem o tym. No i mi tutaj to pasuje. Nie gin. Nie gin. Zniedołężenie rzucaj, o. Będzie ci łatwiej. No i pa jak to idzie.
Nic więcej już nie uniosę.
50 do obrony.
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
Pa.
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
Dobra. Najczęściej tu dołem jest przejściem. Nie zawsze, ale często się trafia.
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
Chociaż jak jest takie załamanie, to chyba nie będzie, ale nie wiem, może jednak zaraz będzie. Na P1. Nie widać, ale jest P1, dlatego tak szybko bijemy.
Nie mogę.
Tutaj przejdziemy grę też na P1, a na testach spróbujemy na P5 tego CS-a. Zobaczymy, jak pójdzie. Dobra, no powinno się trafić już, jeśli by było, ale nie ma, czyli nie tutaj, czyli nie ta ściana. Jeszcze zobaczymy prawą i górną. Bo jeśli się z tej strony trafia, to tak dość szybko. Life Leech fajnie wchodzi. To jakiś odbipięta chyba.
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
Czwarty akt fajny, ale nie tutaj jeszcze. Tu mi chodzi o Rzeka Płomieni, a tak naprawdę tam od ostatniego WPK i cały CS. Tam idziemy prostą drogą, nie ma żadnych przeszkód za bardzo. Wszystko po prostej. Tam będzie dobrze. Myślę, że tam będzie najlepiej.
Nic więcej już nie uniosę.
Poziom 7, 9 i dalej penetracja. Jaka tu szansa? 7, 8. O, może być. Już i tak mam wrażenie, że tu wszystko wchodzi cały czas.
Nie mogę.
Wypolerowana różdżka. No, czyli jednak tutaj mamy górą przejście. Nie wiem, czy na tamtej bocznej ścianie może być. Nie pamiętam. No i teraz jak jest tutaj, to no nie wiem, no pobiegnijmy sobie tędy.
Nie mogę.
I wykończeniówka.
Nie mogę.
Wymiataniem. No nie, znowu to. Na tego mam przygotowaną burizę. Ale to może zaraz jeszcze. I rzuca zniedołężenie, ale nie przebija tej niewrażliwości. Dawaj Buriza, tam są... Aha, on ma niewrażliwość na zimę. Dobra, no to pomijamy, olać. O, jednak olewam.
Nie mogę. Niosę zbyt dużo ekwipunku.
Wow.
Nie mogę.
No widzisz, ten najemnik musi być... Kurde, jemu też by się hard przydał, żeby miał dobrą obronę. Resy ma dobre, no nie ma co narzekać. Ale myślę, że lepsza obrona. Albo, nie wiem, może jakaś jeszcze inna konfiguracja. No tam z najemnikiem też można pokombinować, nie? On ma moc, więc na pewno nie będzie miał tej obrony takiej super ekstra, aczkolwiek tam później jest tak, że jak on ma teraz na przykład... O, teraz ma 2000 tylko, no to w ogóle ma mało. Ten mój najlepszy najemnik z aurą obrony i z hartem na czarodziejce pod MF-a, no to ma 24 000. No to jest różnica na pewno. Więc tutaj jednak obrywa, no.
Nie mogę.
Ma tam jakąś redukcję obrażeń w tym. Może mu rzucić tego, laskoszczyta, shaftstop. Może to mu pomoże.
Nic więcej już nie uniosę.
By miał wtedy prawie 50%. Dobra, gdzie ten Izual i gdzie jest przejście? Czyżby jednak na tamtej lewej ścianie? Albo tu nie. No, dawaj, dawaj.
Nie mogę.
No, zawsze coś. Dostał poziom. Miał 6,5 resy, ma 6,6. 1%, coś tam obrony. Dobra. Gdzie jest Izu? To tak teraz bardziej do środka trochę. Trochę szerzej.
Nie mogę.
Dobra, tu go chyba nie ma. Tak totalnie w środku, mówisz, siedzi.
Nie mogę. Nie mogę.
Może byś powalczył najemniku trochę. Zarzucił jakieś zniedołężenie. Czy coś. No gdzie ten Izu?
Niemożliwe.
No ale czyści ładnie, no. Nie wiem, bardziej mi się podoba niż na przykład Fire Czarodziejka, nie?
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
Która miałaby tu w ogóle problemy.
Nie mogę.
No gdzie ten quest? Tu jeszcze może trochę na lewo. Albo tam totalnie w rogu siedzi.
Nic się nie aktywowało. No to tu jeszcze może być tak totalnie w lewo. No, kurde, byłem tu. Dobra, Izual szybko pójdzie z tym Crushing Blowem. Dobra.
Niosę zbyt dużo ekwipunku. Żegnaj, Izualu.
Żegnaj, Izualu. Lecimy. Kurde, nie wiem, może tą atmę jednak nosić.
Niemożliwe.
Tylko atma jest naprawdę, ona jest tylko na bossie, który ma niewrażliwość na fizykę odda, nie? Ale dobra, tu już będzie całkiem przyjemnie się biegło. No tu wiesz, prostymi korytarzami, pusta przestrzeń, odrzuty. Oni nie powinni tu podchodzić, nie?
Nic więcej już nie uniosę.
Dobra, niewrażliwość to spadamy. Tutaj pięknie.
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
Mamy kowala.
Twa dusza zasili piekielną kuźnię.
O, może gulik poleci. Fajnie by było. Myślę, że zasłużyła na gula, co? Jak uważasz? Zasłużyła na gula? Ja myślę, że tak. Myślę, że zasłużyła. Patrz, takie udary, jak ona czyści.
Niosę zbyt dużo ekwipunku. Nie mogę. Niemożliwe.
Co?
Nie mogę.
Czemu nie mogę?
Nie mogę.
Co jest?
Nie mogę.
Nie trzeba mieć kamienia przecież. What the fuck? Co za błąd? Nie muszę go mieć. I nie mam tu żadnego innego.
Miłego dnia życzę.
O co komu? Daj mi tutaj te do penetracji więcej. Halo?
Niemożliwe.
No jak? Zniszcz kamień duszy miejsca w piekielnej kuźni. No przecież nie trzeba mieć kamienia, halo.
Niemożliwe.
W następnej grze zaraz zrobimy. Ale mnie... Oj, nie podoba mi się to. Nie chce mi się na mefa jeszcze raz iść. Aha, ten miał być pominięty.
Nie mogę. Nie mogę.
No, dusiciele są na błyskawice, elegancko. Tu nie.
Nie mogę. Nie mogę. Nie mogę.
Dobra, na szczęście to jest, czekaj, jest blisko. To pójdziemy zabić jeszcze raz chyba. W takim razie, tu tylko pójdę już tam dalej do WPK. Wejdę, wyjdę.
Nie mogę.
No, to elegancko, tylko wiesz, to jest P1, nie?
Nie mogę.
Jak na P1 to już tak czuję, że trochę wolno coś to idzie.
Nie mogę.
Mogłoby być szybciej. Dobra. I teraz tak. No to wyłaź z gry. Jeszcze raz wejdziemy, szybko pójdziemy zabić. Kurde, najwyżej na mefa trzeba będzie skoczyć. Czemu mnie tak oszukało? Nie wiem, coś z kimś na trzecim akcie? Nie pogadałem z Dekardem, czy o co chodzi? Ja, nie tutaj. Tam było bliżej. Młot już mam. Chodź szybko jeszcze raz. Kurde, nic mi nie przychodzi do głowy, czemu się zbugowało.
Więcej już nie uniosę. Nie mogę. Nie mogę.
Nie mogę.
Drugi wyrzucił? Się zastanawiałem, czy wyrzuci drugi, nie? Może ten mój był popsuty.
Niemożliwe.
Czekaj.
Nie mogę.
No nie może, no. Czemu?
Nie mogę. Nie mogę.
Patrz.
Nie mogę.
Nie, no, zbugowane. Kurde, nie wiem, chyba pierwszy raz tak mam, nie? I to musimy iść zabić Mefista w takim razie, no jeszcze raz na szybko. I kamień złapać. Ale gówno. Dobrze, że wupek wziąłem, widzisz. Bym latał znowu jak wariat. Ale czemu? Kurde, a zawsze zabieram ten kamień, nie? Zawsze go i tak biorę. Dobra, no nie ma daleko na szczęście.
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
Ale jęczył. Dawaj, ciś go tam. Uuu, ale crushing blowy weszły. I on jeszcze jak tym zniedołężeniem tam obniża mu szybkość i wszystko. Ej, gdzie jest kamień? No, co jest?
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
Halo, co jest? Czemu tak? Czemu mam questa zbugowanego? Zniszcz kamień duszy Mefista w piekielnej kuźni, no. Kane?
Nadszedł.
No. No. No nie gadaj, że mam questa zbugowanego. Idź połóż ten kamień.
Nie mogę.
No szkur! O co chodzi? O, w ogóle teleport miałem. Nie wiem, chyba muszę zaraz całkiem wyjść z gry, zresetować. Powiem tak, już jak napiszesz mi nawet w komentarzu, co mogło być przyczyną, to ja już jestem na piątym akcie, już to pewnie ogarnąłem. Więc tutaj w komentarze już raczej nic nie pomogą.
Jestem zbyt dużą w kierunku. Niemożliwe.
Nadszedł czas, by zniszczyć kamień duszy Mefista.
No.
Zabierz go do piekielnej kuźni. Tam umieścisz go na kowadle i uderzysz w niego z całej siły młotem. To powinno na zawsze zapobiec odradzaniu się Mefista.
Ale mi się zbugowało. Kurde, i kuźnia zwalona. Dobra, idziemy ten. Idziemy na Diablo. Ogarnę to przed piątym aktem. Żeby tu... O, no i tu jest fajna miejscowa, bo ciśniesz do przodu, przed siebie, nic cię z tyłu nie zajdzie. Po prostu strzelasz. I tu sobie można chodzić. Myślę, że to jest najlepsza miejscowa.
Nie mogę.
Oczywiście nie pamiętam, czy dobrą stroną idę. Być może tak. Brakuje strzał. No, ale na P1 widzisz już tak. Trochę tu brakuje. O, niby 5000, nie?
Nie mogę.
Coś tam bije, ale mogłaby być więcej.
Nie mogę.
Dobra, na Burizę się przełączam, nie będę wracał. Jakieś strzały zaraz znajdziemy. Kurde, ale mi lipa z tą kuźnią jest. Już co, wyrzucę to. Czekaj, tu będzie tak samo. Też tędy.
Niemożliwe. Brakuje many. Brakuje many.
No dawaj.
Aha, bo się nie mam regeneracji many z tego, z Windforce'a. Już mam. Już full many, dobrze. Skuteczność, zręczność.
Niosę zbyt dużo ekwipunku. Nie mogę.
Ale mnie zasmuciła ta kuźnia teraz. Kurde, nie wiem. Wydaje mi się, że pierwszy raz się to trafiło na serii All Stars. Chyba pierwszy raz, co? Po prostu zresetuję Diablo, no nie wiem, wejdę, wyjdę jeszcze raz. Pójdę zabić Mefista tak prawilnie od początku. Wyrzuciłem ten młot. Przed piątym aktem to ogarnę. Na P1 to w miarę idzie to Diablo, no. Nie ma źle, nie? Takie tempo zabijania jak na P1, nie? Spoko. O, wirotarcza. Nie.
Niemożliwe.
Tu ładnie idzie.
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
No i taka to... Myślę, że jedno z lepszych AOE na pewno to jest. Bo
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
cały obszar tnie. A tutaj o, w linii prostej z przebijaniem. I wezyr leży. Jedno z większych AOE, nie? Tam jakiś Fire Druid czy coś, on tam musi gdzieś strzelać, celować. Tak mniej więcej, a tu zobacz, cały ekran leci, nie? I wszystko naraz. Więc jak na takie czyszczenie, nie trzeba tego ani lurować, ani nic. Wszystko samo podchodzi i w międzyczasie ginie. Na pewno jak na granie na P1, to na przejściu gry na pewno jedna z lepszych postaci.
Nie mogę.
Nie wiem, Hammer sobie dobrze radził. Tutaj przynajmniej. Ale zanim tam na przykład ten Necrosummoner, zanim on zacznie, te szkielety zanim to wybiją, zanim... O. Blisko się zrespił teraz. Zaskoczył nas.
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
Dobra, no idę po niego, przyda się. Niech tam tankuje.
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
Patrz, i to od razu wszystko dostaje, nie? Nie trzeba za niczym biegać, nawet jak coś ucieka, odchodzi. Od tych magusów też bardzo łatwo, fajnie.
Niemożliwe.
Tam jak z tyłu coś dalej stoi, to też nie żyje. Tu chyba coś stało. Trochę odpychamy. Tu sobie postawię ten.
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
Przynętę. No tutaj za mało tych obrażeń.
Nic więcej już nie uniosę.
No i tak, cyk. Przynęta działa, my strzelamy. Ten najemnik to nawet nie musi tu tam podchodzić. Cyk.
Nic więcej już nie uniosę.
I diablo. Może odcinek trochę dłuższy wyszedł, bo tam trzeba było zakombinować chwilę, ale...
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
O, i tutaj też go... Co ja wziąłem? Aha.
Dochodzisz tak daleko jedynie po to, by umrzeć.
Aha, dobra, tu mnie może... On mnie będzie fokusował. Więc najlepiej jakby najemnik stał mu na plecach. Nie wiem, czy się nabierze na moją przynętę. Może być tym, jak bardzo cię dusi tym płomieniem, to strzała kierowana, nie? To przełączasz na strzałę kierowaną i strzelasz gdziekolwiek. Ona i tak zakręci na niego. I cyk. Poszło. Nic nie rzucił. Mało MF-a, ale akt czwarty przeszliśmy. No i mówię, to jest najlepsza miejscowa chyba dla niej do farmy i expo.
Skończyły się rządy grozy.
Ewentualnie jakaś fajna rolka na fajną mapę szybką do bala. To tam na balu myślę, że też na piątym akcie zobaczymy. Te fale ładnie powinny iść. Przynęta i on je rzuca i one już są w ogniu strzał. No co ty to?
Nadszedł czas.
No wiem, no ale nie mogę, no. Trzeba zresetować gierkę do tego. Dobra. Ekwipunek znasz. To się nic nie zmieniło chyba. Dzięki. I widzimy się na piątym akcie. Do next.